Cześć wszystkim, tu Dezy z T C G N i zapraszam Was na drugi odcinek z serii Jak zacząć zbierać karty Pokemon. W zeszłym tygodniu opowiadałem Wam o tym, czym są sety, czym są generacje, jakie są różnice między nimi i zapowiedziałem ten odcinek, mówiąc o tym, że w tym tygodniu powiemy sobie co nieco o tym, co jest w boosterach, czym są same boostery i które z boosterów aktualnie najlepiej kupić, jeśli chcecie zacząć swoją przygodę z Pokemonami. Zacznę może od tego, czym jest sam booster. Trochę już opowiedziałem o tym w zeszłym tygodniu, ale dla tych, którzy nie słuchali, ewentualnie dla tych, którzy dopiero będą słuchać, to już możecie pominąć tamten fragment. Nie no, żartuję, obejrzyjcie całość, bo warto. Ale czym jest booster? W boosterze znajdziemy po prostu dziesięć kart z danego setu. I teraz tak, boostery to są po prostu folie. Właściwie no niektóre są bardziej papierowe, niektóre mniej, to zależy od setu, zaraz Wam powiem, gdzie są różnice. Natomiast w środku jest dziesięć kart z setu i to są karty Pokemonów lub trenerów. Natomiast oprócz tego macie jeszcze kartę Basic Energy lub w przypadku setów z generacji Sword and Shield V-Star Marker. Tyle. W sumie to by podsumowało to, czym jest booster. Natomiast co warto wiedzieć o tych boosterach? No, na pewno warto wiedzieć, jak te boostery kupić. Skoro już chcemy zacząć zbierać karty, no to chciałbym kupić trochę boosterów. No i tak jak w poprzednim odcinku wspomniałem, jest wiele produktów, w których są boostery. Oprócz boosterów tam są często jakieś akcesoria do gry, karty promo, inne rzeczy, których może teraz nie chcecie, chcecie po prostu kupić booster. Oczywiście możecie kupić same boostery, pojedyncze boostery są w większ-, w przypadku większości setów jak najbardziej sprzedawane. Wyjątkiem są sety specjalne. W setach specjalnych nie mamy przeznaczonych boosterów na sprzedaż pojedynczo. Wszystkie boostery z setów specjalnych, które widzicie na sprzedaż w internecie lub też w sklepach fizycznych, są to boostery wyjęte po prostu z jakichś produktów. Sprzedawca kupił produkt, boxa, rozpakował go i stwierdził, że każdą część sprzeda osobno, stąd też pojedyncze boostery. Oprócz tego, że pojedyncze boostery możecie kupić po prostu, możecie też kupić paczki boosterów zawierające same boostery i tak odpowiednio są to booster bundle, tam w środku jest sześć boosterów i to jest po prostu pudełeczko z sześcioma boosterami w cenie sześciu boosterów. No i jest booster box, czyli trzydzieści sześć boosterów w boksie. Tam nie ma nic poza boosterami, to są boostery w cenie boosterów, tak to mogę nazwać. Oczywiście są jeszcze produkty takie, bym powiedział, trochę bardziej zaawansowane, czyli sleeved boostery. Sleeved boostery różnią się od zwykłych boosterów tym, że to jest booster zapakowany w to tekturowe opakowanie, które umożliwia Wam powieszenie w sklepie na haczyku tego boostera i tyle. Możecie kupić też te sleeved boostery online, możecie je kupić w sklepach, to jest normalny produkt, to jest po prostu booster, więc y, moim zdaniem nie ma co dać się nabrać na cenę ewentualnie wyższą niż zwykłego boostera. Po prostu jeśli macie do wyboru booster albo sleeved booster, to jest to samo, bierzcie po prostu to, co jest tańsze. I tyle. No nic, bo chyba że chcecie tą tekturkę koniecznie, ale nie wiem, czy ktoś zbiera te tekturki. O ile jeszcze opakowania boosterów są zbierane przez niektórych, o tyle tekturki chyba nie widziałem jeszcze, żeby ktoś zbierał.
Sleeved boostery oczywiście mają swój booster box, tylko że należy pamiętać, że w booster boxie ze sleeved boosterami są dwadzieścia cztery sztuki sleeved boosterów. Dlatego też te booster boxy są tańsze. Dobrze, przeszliśmy do tego, jak można je kupić. Oczywiście są też inne specjalne sety, które możecie dostać w inny sposób. Przykładem takiego setu jest chociażby McDonald's, czyli w tym roku nie wiem, czy to będzie Match Battle, natomiast w zeszłym i w poprzednim to była seria Match Battle. Można było je dostać, kupując Happy Meala jako zabawkę. Wybieracie sobie zabawkę, czyli booster z kartami i sobie później otwieracie. Zakładam, że tłustymi paluchami po Big Macu na miejscu raczej nie. I tu są te wyjątki, jeśli chodzi o opakowanie, to znaczy te boostery z McDonalda ewidentnie są bardziej papierowe, jeśli chodzi o dotyk, o czucie tych boosterów. To zdecydowanie jest ta różnica. No i teraz tak, jeśli chodzi o tą zawartość boosterów, to jak najbardziej trzymam się tego, że jest to dziesięć kart plus Basic Energy slash V-Star Marker. Natomiast są sety specjalne i tym przykładem jest chociażby właśnie wspomniany set z McDonalda, w których tych kart jest mniej. I tak w takich setach typu Match Battle z McDonalda to są cztery karty. W zeszłorocznym było tak, że to były trzy zwykłe karty i jedna karta holo. Należy pamiętać, że co wyróżnia te sety McDonaldowe, to że mają specjalną folię. To holo, ten holo pattern jest wyjątkowy tylko dla tych kart z McDonalda. Dodatkowo jest jeszcze set, no to już jest totalny kosmos, to jest Celebrations. Pamiętajcie, że jeśli kupujecie produkty z Celebrations i patrzycie na to, ile w środku jest boosterów, to w boosterze Celebrations są tylko cztery karty, natomiast o, jakie to są karty. Są cztery karty i każda z nich jest co najmniej holo. To jest super, o ile teraz, jak wiemy, w Scarlet Violet przynajmniej jedna karta jest holo w boosterze. Tak, w czasach Sword and Shield nie było pewności, że jakakolwiek karta będzie holo, więc cztery karty i to wszystkie holo w boosterze, no to po prostu był szał. Co jeszcze warto wiedzieć? Na pewno jeśli chodzi o boostery, podstawową informacją są to, jakie karty w boosterze znajdziecie i odpowiedź na to pytanie daje nam rozkład rzadkości kart w boosterach. Teraz tak, jak wygląda rozkład kart w generacjach, które są nam najbliższe, czyli obecna Scarlet Violet i poprzednia Sword and Shield, no bo to są te dwie, które regularnie widzicie w sklepach, które możecie bez problemu kupić. Mówię o takich bez problemu kupić, to znaczy w rozsądnej cenie, bo wiadomo, że starsze boostery też można kupić. Jeśli chodzi o Sword and Shield, no to rozkład jest w miarę prosty, to znaczy macie karty Common, Uncommon i macie jeden slot Reverse Holo i jeden slot na kartę Rare i ona może być holo, może nie być holo. I teraz y, na tym slocie holo, czy tam nie holo, na tym slocie Rare mogą pojawiać się rzadsze karty, oczywiście ta, typu właśnie y, Ultra Rare, natomiast na slocie Reverse Holo pojawiają się karty typu Trainer Gallery, Galarian Gallery.
No to wszystko zależy od tego, jaki set otwieracie. Natomiast zasada jest taka, jeżeli chcielibyście te karty otwierać tak, że odsłaniacie karty od najmniej rzadkiej do tej najbardziej rzadkiej, bo chcielibyście mieć na końcu niespodziankę, no to zasada jest taka, że jak otworzycie booster i widzicie tył kart, to znaczy ich rewersy, to musicie przełożyć cztery karty do przodu, żeby na końcu została Wam ta najrzadsza, czyli ten slot rare. Jeśli chodzi o karty Scarlet Violet, o boostery Scarlet Violet, to rozkład jest już trochę inny. Tutaj poszli nam na rękę, jeśli chodzi o otwieranie i przekładanie tych kart. To znaczy ostatni slot, no to jest ten slot na Basic Energy, natomiast trzy ostatnie sloty, no to są specjalne rzadkości kart. I teraz tak, ostatni slot to jest slot Holo. Tutaj karta jest zawsze co najmniej holo. W tym slocie mogą się pojawić też karty Double Rare, Ultra Rare i karty Hyper Rare. Double Rare to są po prostu zwykłe Pokémony E X, Ultra Rare to są tak zwane full arty, czyli po prostu karta albo full art przedstawiający kartę trenera, supportera w po prostu jakimś ładnym otoczeniu, albo karta Pokemona, którym zamiast tła ma kolor, bym powiedział, ale jest bardzo wyeksponowany ten sam Pokémon. Natomiast Hyper Rare to są karty złote. Przed slotem na kartę Rare macie karty Reverse Holo razy dwa, <laughs> czyli trzeci i czwarty slot, jakbyśmy patrzyli od końca, to są karty Reverse Holo. I tak, w tym slocie pierwszym Reverse Holo macie tylko Reverse Holo. W sumie nic innego nie macie. Natomiast w tym slocie Reverse Holo, który jest tuż przed Holo, możecie trafić kartę Reverse Holo albo kartę Illustration Rare i Special Illustration Rare. To są karty oznaczone złotymi gwiazdkami. I czym się różnią Special Illustration Rare i Illustration Rare? No po prostu rzadkością. To są y, obydwie wersje Art Rare, bym powiedział. Natomiast to już y, jest tak, im więcej tych złotych gwiazdek, tym większa rzadkość, tym one po prostu się rzadziej pojawiają. Więc jeśli macie trafić Illustration Rare albo Special Illustration Rare, proszę bardzo, to jest w tym slocie. Slot Reverse Holo, ten pierwszy, zawsze zostaje Reverse Holo. Zaraz Wam wyjaśnię w ogóle, czym się różnią te karty, jak jakieś przykłady pokażę, natomiast taki jest rozkład kart w boosterach. Kolejna ważna rzecz, jak rozpoznać fałszywe, podrabiane boostery. Pierwszy znak, który od razu rzuca Wam się w oczy, to jest cięcie na górze. Tutaj Wam ładnie przybliżyłem obrazek, jak wygląda booster taki zwykły, standardowy. Natomiast jeśli macie tutaj na cięciu zarówno na górze, jak i na dole ząbkowania, od razu wiecie, że to jest podróbka. Choćby wszystkie znaki na niebie i ziemi wskazywały, że nie, no on jest identyczny, taki sam, wszystko, kolory, wszystko. Nie, jeśli jest ząbkowanie, to jest podróba, nie kupujcie, naprawdę szkoda pieniędzy. Dodatkowo znaki typu odbiegające od oryginałów kolory, jakieś derówki w nazwach, bym powiedział, nie do końca poprawne znaki towarowe.
No to wszystko wskazuje na to, że boostery są podrobione. Jak to sprawdzić? No bo macie internet, tak? Wpisujecie po prostu nazwę boostera, pokazują wam się zdjęcia boosterów, wiecie, że to są oryginalne boostery, porównujecie je z boosterem, który widzicie. A jaki jest najlepszy sposób na to, żeby uniknąć fałszywych boosterów? Po prostu kupujcie z zaufanych źródeł. U nas na stronie internetowej macie zakładkę z listą zaufanych sklepów. Co najmniej jak się tego będziecie stosować, na pewno nie natkniecie się na jakichś oszustów sprzedających podróbki. Na pewno unikajcie jakichś w miejscach turystycznych bardzo stoisk z różnymi badziewiami, bo tam jest mnóstwo właśnie takich boosterów, które są podrobione. No to nie warto, po prostu. Po prostu nie warto. Jak już omówiliśmy to, czego unikać, teraz wam powiem, czym się różnią rzadkości kart. Common i Uncommon obecnie, no powiedziałbym, że nie ma wielkiej różnicy, tak? Macie ich i tak mnóstwo i tak to, to jest tak zwany bulk, czyli karty, których zawsze jest bardzo dużo, więc tutaj nie ma co się zupełnie nimi przejmować tam różnicami. No Uncommon teoretycznie, teoretycznie Uncommon są trochę bardziej rzadkie niż Common. To jest ta podstawowa różnica. Chyba tyle. No, nie ma tam wielkiej różnicy, jeśli chodzi o ich wygląd, tak? Bo wyglądają tak samo. To są po prostu te same karty, znaczy te same. To są po prostu, styl kart jest taki sam, grafika jest taka sama. Mają tylko różnicę w tym małym znaczku na dole. Dalej mamy kartę Rare. Rare to jest jedna czarna gwiazdeczka. No i to już są w przypadku kart z Scarlet Violet. W przypadku kart Rare ona zawsze jest holo, jeśli chodzi o Scarlet Violet, jeśli chodzi o Sword and Shield nie zawsze. Natomiast co jest ważne, to jest ten ostatni slot w boosterze, no to jest ta karta Rare i to jest jedna gwiazdeczka. Dalej, jeśli chodzi o rzadkość, mamy karty tak zwane Double Rare i to jest y, karta oznaczona dwiema czarnymi gwiazdkami. Double Rare jest nowością w Scarlet Violet, w Sword and Shield nie było takiej rzadkości, natomiast tutaj jest. Co ona oznacza? No to są po prostu standardowe Pokémony E X. Standardowe to znaczy po prostu Pokémony E X w zwykłej wersji graficznej, nie w żadnej wersji specjalnej. Kolejnym poziomem rzadkości są karty Ultra Rare. Tu znowu dwie gwiazdki, tym razem są szare albo srebrne. W sumie kolorystycznie to już od Was zależy, czy nazwiecie to szarym czy srebrnym. I tak jeśli chodzi o Ultra Rare. Ultra Rare są zarówno dostępne w Scarlet Violet, jak i w Sword and Shield. Natomiast jakie są różnice? W Sword and Shield to są Pokémony V, V Max, V-Star. To są Pokémony, które już się łapią na tą rzadkość Ultra Rare. Natomiast jeśli chodzi o Scarlet Violet, Ultra Rare to są tak zwane full arty, czyli Pokémony po prostu, tak jak mówiłem, przedstawione na jednolitym tle lub po prostu tle składającym się z kolorów i to tło ma na celu wyeksponowanie Pokémona, jak również supportery, supporterzy, supporterzy chyba, <laughs> Są w wersji Full Art, czyli po prostu ładniejsza grafika, pełna grafika, na, na całej karcie jest ta grafika przedstawiona, Supportera. To są karty Ultra Rare, jeśli chodzi o Scarlet Violet, to są dwie srebrne, czy tam też szare gwiazdeczki. No natomiast w Sword and Shield, czyli tej starszej generacji, no to są Pokémony V, V max, V-Star i warianty Full Art tych Pokémonów. Tutaj akurat warianty Full Art, jeśli chodzi o Scarlet Violet i Sword and Shield, nie różnią się między sobą, jeśli chodzi o to, jak były robione. To znaczy jest kolor, który ma na celu wyeksponowanie całego Pokemona. Grafika obejmuje oczywiście całą kartę. W Sword and Shield, o ile dobrze pamiętam, Ultra Rare były oznaczane jedną srebrną gwiazdką, natomiast dwie już są w Scarlet Violet. Jak rozpoznać takiego full arta? Przykładem akurat z Sword and Shield jest taka pszczółka. Ta pszczoła nazywa się Beedrill V, no bo już ustaliliśmy, że V to są Ultra Rare. I teraz tak, Full Art i zwykła karta Beedrilla. Jeśli chodzi o Sword and Shield, to są karty Ultra Rare. Tutaj nie ma rozróżnienia, widzicie, jest ta jedna gwiazdka, zwykły Beedrill ma tą gwiazdkę i Beedrill w wersji Full Art. Natomiast jeśli chodzi o karty w Scarlet Violet, no to macie przykład zwykłego Pokemona E X. Tu widzicie przykładowo ta Meowscarada E X jest w wersji zwykłej i to już nie jest Ultra Rare, to jest Double Rare, to są dwie czarne gwiazdeczki. Natomiast jeśli chodzi o te dwie srebrne gwiazdeczki, no to tu już macie wersję Ultra Rare, czyli tego Full Arta. Możecie sobie zobaczyć, jakie są różnice. Dalej, jeśli chodzi o rzadkość, występują karty Illustration Rare i tu znowu to jest jedna złota gwiazdka. Illustration Rare zostały wprowadzone tak naprawdę w, jako Illustration Rare, jako taka nazwa, zostały wprowadzone w Scarlet Violet. One należą do zbioru kart Secret Rare, czyli kart, które są numerowane powyżej tych numerów setów. Myślę, że w miarę rozsądne, to znaczy rozsądne tłumaczenie. To są po prostu Pokémony, które mają ładniejsze grafiki przedstawiające je w jakimś otoczeniu, tak? To, to już jest coś więcej. Coś więcej niż wyeksponowanie samego Pokemona, to jest przedstawienie jakiejś historii, jakiejś sytuacji, które, w której Pokemon uczestniczy. I tak to nie muszą być Pokemony E X, to mogą być zwykłe Pokemony, przykładowo taki Sprigatito to jest Illustration Rare. Wyżej w kategorii rzadkości tych kart Secret Rare, czyli tych, które są powyżej numerków w secie, to jest Special Illustration Rare. No i tu przykładowo taki Miraidon E X.
no to już są po prostu jeszcze rzadsze wersje kart w Illustration Rare. Oprócz tego, że Illustration Rare dotyczą Pokémonów, mogą też dotyczyć supporterów i tu przykładowo Arven ze Scarlet Violet też jest w, pokazany w wersji Special Illustration Rare. Tu znowu ta sama zasada, tu przedstawia jakąś scenkę <laughs> rodzajową, bym powiedział. Arven przykładowo tutaj przygotowujący kanapkę, może jakąś zupę, cokolwiek, w każdym razie robi coś. Wiemy, jesteśmy w stanie wywnioskować z tego faktu, że coś się dzieje na tej grafice. To jest ta ważna cecha tych kart Illustration Rare. Coś się na tych grafikach dzieje. Widać, że, że te Pokemony mają interakcję z otoczeniem, że postacie dokonują interakcji z otoczeniem. Coś się fajnego dzieje. Te grafiki są zazwyczaj super i z setu na set, jeśli chodzi o Scarlet Violet, są coraz lepsze. Dodatkowo, jeśli chodzi o ten najwyższy poziom rzadkości, mamy karty Hyper Rare i to są karty złote. Co mogę więcej dodać? Chyba nic. One są, mają złote ramki, mają złote tło, to są często Pokemony, to są bardzo często itemy i to bywają też Special Energy. No i tutaj macie trzy przykłady. Natomiast jeśli chodzi o Sword and Shield, no bo to, co rozbijałem wam na Illustration Rare, Special Illustration Rare i Hyper Rare dotyczy Scarlet Violet. Natomiast jeśli chodzi o Sword and Shield, no to oczywiście też są te wersje Secret Rare, natomiast to wygląda trochę inaczej. To znaczy Secret Rare, Sword and Shield bywają i złote, i Rainbow. To są karty Secret Rare. Złote niczym się nie różnią od tych, które występują w Scarlet Violet pod względem estetyki, to znaczy złote ramki, złote tło. Natomiast jeśli chodzi o karty Rainbow, no to po prostu to są karty w kolorach tęczy. Czy są fajne? Nie wiem, ja nie jestem jakimś super zwolennikiem tych kart, nie, nie bardzo przekonują, to znaczy nie jest mój styl grafiki. Natomiast oczywiście wiem, że do niektórych to przemawia, niektórzy zbierają właśnie kompletne sety tych kart w wersji Rainbow. No i tak wyglądają karty, jeśli chodzi o Secret Rare Sword and Shield. Omówiłem te dwa najpopularniejsze sety. Myślę, że to by wam starczyło na razie, no bo im dalej w las, tym będzie drożej, a jeżeli zaczynacie przygodę z Pokemonami, to moim zdaniem warto się ograniczyć do tych dwóch generacji. Natomiast na koniec przejdę do tego, które sety moim zdaniem warto kupić. Szczerze, jeżeli miałbym zaczynać od nowa przygodę z Pokemonami, wziąłbym po prostu aktualny set, który nie jest setem specjalnym, bo zazwyczaj wychodzi najtaniej. Dlaczego? No po prostu, no tego jest najwięcej teraz na rynku, to do druku jest mnóstwo, sprzedaż wiadomo, że to nie jest zawsze idealna, więc po prostu brałbym najnowszy set, który nie jest setem specjalnym. Natomiast co, na, na co należy zwrócić uwagę, no to to, że no to nie zawsze będzie najtańsza opcja. Dlatego po prostu bym szukał najtańszej opcji. Dla tych, którzy chcą mieć fajne kolekcje, najpierw bym się na stronie Pokemon kropka com zapoznał z tym, jakie karty w danych setach są, co można trafić i wtedy dany set próbował kolekcjonować.
Pamiętajcie, że są sety większe i mniejsze. Bardzo fajnym setem do kolekcjonowania jest Pokémon Go, bo on jest malutki. Natomiast jeżeli chcecie pięknych kart, no to tu z kolei jest problem, no bo uważam, że estetycznie karty najpiękniejsze, no to jest Scarlet Violet i wzwyż. Wszystko, co od Scarlet Violet wyszło, to ma coraz lepszą estetykę kart. No i patrzcie też na pull rate'y tych najrzadszych kart. Często są publikowane w internecie, no bo ostatnie sety miały to do siebie, że te najrzadsze karty było łatwiej trafić, więc, więc też pewnie większa frajda z otwierania paczek. Natomiast w setach ery Sword and Shield, gdzie te karty najrzadsze było naprawdę kosmicznie ciężko trafić, no to z jednej strony trochę frustracji, że bardzo małe szanse, że tę kartę zdobędziecie z boostera, natomiast jest ogromna satysfakcja, jeżeli faktycznie ta karta wam się trafi. Co ważne, pamiętajcie, jeżeli chcecie zebrać cały set, tak zwany master set, wszystkie karty, nie uda wam się w rozsądnych pieniądzach zrobić tego, otwierając boostery, jeśli nie macie naprawdę ogromu szczęścia. To od razu wam mówię, ja i Motyl otworzyliśmy mnóstwo boosterów na naszym kanale i uwierzcie mi, że nawet takiego głupiego Pokémon Go, które jest malutkie, nie byliśmy w stanie zebrać w całości, więc to jest problematyczne. Jeżeli chcecie zbierać set, polecam prostą metodę, to znaczy albo kupujecie sobie jakiś produkt typu Elite Trainer Box albo jakiegoś boxa większego, ewentualnie dla tych, którzy faktycznie chcą dużo boosterów otworzyć, no to booster box i tyle. I resztę kart polecam jednak kupować pojedynczo jako single na rynku wtórnym tak zwanym, no bo finansowo możecie się wykończyć, próbując wszystko trafić w boosterach, a jeżeli karta ma przykładowo pull rate na poziomie jeden na siedemset boosterów, no to to są kosmiczne pieniądze. To już naprawdę lepiej kupić tą kartę pojedynczo. Wiadomo, że to nie sprawia tyle frajdy, ale z drugiej strony chyba lepiej przeznaczyć więcej pieniędzy na otwieranie różnych setów i dokupowanie kart, niż przeznaczyć wszystko na otworzenie paczek z jednego setu i i tak nie uzbieranie prawdopodobnie całego setu. Jeśli chodzi o moje porady dotyczące boosterów, to by było na tyle w tym odcinku. Zapraszam Was na kolejny, w którym omówię, czym są boksy, a skupię się głównie na tym, co w boksach znajdziecie i jakie rodzaje boksów możecie kupić. Dzięki, zapraszam Was na openingi, na poradniki, zapraszam na naszą stronę internetową i oczywiście na Discorda. I trzymajcie się zdrówka i do usłyszenia w kolejnym odcinku.